Ten?
Kim pan jest? Nie znam pana. A pan kim jest? Ja jestem zarząd wspólnoty.
My strasznie pana przepraszamy, ale m- mój nasz John jest taki nerwowy.
Kto tu jest głównym lokatorem?
Kim pan jest? Nie znam pana.
Pan Dąbczak dopiero przyjdzie.
Widzi pan, że nasze anonimy są rzetelne.
E, o co chodzi?
U obywatela zamieszkują bez dopełnienia obowiązku zameldowania następujący obywatele.
Nie, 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 nie. Państwo nie mieszkają u mnie, państwo tylko w odwiedziny, znajomi.
W nocnej koszuli?
To nie jest moja koszula.
O, jeszcze jeden. Pozwólcie.
Ja? Ja? Ja jestem bezstronnym świadkiem. Wszystko słyszałem.
Jak to słyszeliście?
No, mieszkam piętro niżej.
Aha.
Ja się oczywiście nigdy do niczego nie mieszam, ale tu sytuacja wygląda nieco inaczej.
Proszę.
Płaci pan teraz, czy piszemy na kolegium?
Nie, nie, płacę, płacę. Panie Zenku, pan mi da te dwieście. Będę panu winien.
Kim pan jest? Nie znam pana. A pan kim jest? Ja jestem zarząd wspólnoty.
Ty jesteś Ja się nie
Pierwszy mąż twojej żony. A ja się zgadzam, nie mogę zostać na bruku, biedny mi.
Czy on będzie meldował żonę?
To on ma jeszcze żonę? Pani Lusia, moja niespodzianka, Wandeczko.
Wędeczko, wędeczko.
Ja się pokażę.
Żenek to nie ten, idioto. On jeszcze tu jest.
To, że on jeszcze tu jest.
Nowi lokatorzy naszego mieszkania.
Biedny misiu Jasiu, proszę ciebie.
To jest po prostu druga żona naszego pierwszego męża.
Nie ma róży bez ognia.
Bez sensu.
Tak jest, mandat dwieście.
Kim pan jest? Nie znam pana. A pan kim jest? Ja jestem zarząd wspólnoty.